Witaj, oto Twoje przesłanie anielskie na dziś, na 14 marca 2025, ale jeśli trafiłeś, trafiłaś na to czytanie w innym dniu, to znaczy, że to jest przekaz dla Ciebie na dziś, bo z punktu widzenia wszechświata, aniołów, przewodników, czas nie istnieje, on jest tylko tutaj dla nas na Ziemi, więc ta wiadomość przyszła do Ciebie wtedy, kiedy miała przyjść. Ten przekaz sprawdzę przez wylosowanie numeru anielskiego. Później aniołowie odpowiedzą na Twoje osobiste pytanie, a na końcu będą słowa mocy na dziś, afirmacje, które pomogą Ci połączyć się z Twoją wewnętrzną mocą. Jaka jest dzisiaj dla nas energia? No, jeszcze niejasna, dobra. Poproszę. O, jest! Najpierw było coś niejasnego, ale jak już się wyjaśniło, to szybko poszło. Też ważny przekaz. No właśnie. 10, 10, wiara. Także no, dzisiaj może być tak, że trzeba będzie opierać się na swojej wierze, na zaufaniu, że coś się uda, bo będzie to na początku niejasne, ale jak mówią, wiara góry przenosi. Więc dzisiaj właśnie dla tych z Was, którzy się nie poddadzą, będą wierzyć, to coś fajnego się wydarzy albo dowiecie się, że w przyszłości będzie coś dla Was możliwe, zatwierdzone, że coś się w końcu zadzieje, coś, w co wierzycie od dawna. Dla innych to może być dzień, w którym zostanie Wam przywrócona wiara w coś lub w kogoś. Jeżeli chodzi o kogoś, to na przykład ktoś Was zawiódł, ale dzisiaj naprawia swój błąd i przywraca Wam wiarę w swoją osobę, intencje, w Waszą relację. Także tutaj takie wiadomości nam się pokazują od aniołów na dziś. A teraz będzie odpowiedź na Twoje osobiste pytanie, odpowiedź od aniołów. Ja wyciągnę karty, powiem, co mi się pokazuje, a Ty poczujesz, co to dla Ciebie znaczy osobiście, bo jest to jednak czytanie kolektywne. Także teraz weź głęboki wdech i zrób powolny wydech. Pomyśl o swoim pytaniu. Poczuj je głęboko w sercu.
Poproś swoje anioły, swoich przewodników, wszechświat o odpowiedź. I za chwilkę ją poznasz. Znowu niejasne coś, o, ale teraz już mamy jasność. Okej, dobra. Dużo tutaj się wydarzyło, odwróciło karty, ale po kolei, dobrze? <laughs> Okej, teraz tak. To, że coś się wydarzy dzisiaj, zamanifestuje, albo że czegoś się dowiesz, jest mało prawdopodobne. To, o co pytasz na dziś, na najbliższą przyszłość, to, żeby to się spełniło, wydarzyło, jest mało prawdopodobne, ale to nie znaczy, że się nie wydarzy. Tutaj właśnie trzeba będzie wykazać się wiarą i to, co mówiłam, i zaufaniem. Tutaj Twoje zaufanie w to, że wszechświat Cię prowadzi dobrą drogą, że dojdziesz do tego swojego celu, jest kluczowe, bo jeśli Ty sama myślisz, że to jest mało prawdopodobne, no to tutaj tak się wydarzy, bo wszechświat zawsze mówi nam tak. Zawsze nas wspiera we wszystkim, we wszystkich naszych przekonaniach, więc jeśli mamy takie przekonanie, że coś jest mało prawdopodobne, przepraszam, żeby się udało, to tak będzie. Ale Twoje zaufanie w sukces przyniesie Ci sukces. Jest też karta posłuchaj swojej intuicji, więc Twoja intuicja mówi Ci coś a propos tej sprawy, coś, co może Ci pomóc ruszyć energię do przodu. I warto posłuchać swojej intuicji i zacząć działać w tym kierunku, w którym ona Ci podpowiada. Jeśli jest coś zupełnie nowego, to warto dłużej przemyśleć działanie, zanim zaczniesz działać, ponieważ no, już za 2 dni zaczyna się retrogradacja Merkurego. Dziś jest zaćmienie pełni Księżyca w Pannie, więc mocne energie. Zaćmienie Księżyca daje nam jasność, oświetla pewne sprawy, a jako że to jest Księżyc, to są to sprawy nasze emocjonalne, wewnętrzne, dotyczące energii, pracy z energią i także intuicji. Także dzisiaj warto słuchać swojej intuicji. Jeszcze taki przekaz poza odpowiedzią na Twoje pytanie. I jak posłuchasz swojej intuicji, zaczniesz działać w zgodzie z tym, co Ci mówi, to Twoja sytuacja się polepszy, to, o co pytasz, się polepszy, pójdzie do przodu i rozwiązanie manifestacja, to, co ma się dla Ciebie wydarzyć, to, w co tak wierzysz, że się wydarzy, albo uczysz się dopiero wierzyć w to, przyjdzie do Ciebie w przeciągu kilku miesięcy od momentu, kiedy oglądasz to czytanie. Ale tutaj kluczowe jest to zaufanie i posłuchanie swojej intuicji, bo bez tego jest to mało prawdopodobne. Dobrze, za chwilkę wylosuję dla Ciebie na dziś afirmację Słowa Mocy, a jeśli to czytanie Ci się podoba, to proszę polub je, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Dzięki temu mogę rozwijać ten kanał i wstawiać dla Was więcej filmów, także dziękuję i jestem bardzo wdzięczna za to, że jesteście. A jeśli interesuje Cię czytanie prywatne, amulet ochronny, a może chcesz zapisać się na medytację po masajsku, która odbędzie się w Olsztynie, przepraszam, 16 marca w Olsztynie, jeszcze raz powtórzę, albo może chcesz zapisać się na magiczne warsztaty majówkowe na Mazurach, Rozkwit Marzeń, to skontaktuj się ze mną, maila do mnie znajdziesz w opisie i na moim kanale. A teraz czas na słowa mocy na dziś. Jak sobie tutaj... O, i są dwie afirmacje, widzieliście to? Ta wychodzi, a ta też tak wychodziła tutaj, więc mamy podwójne wsparcie od Wszechświata na dziś. No jest to mocny energetycznie dzień, zaćmienie pełni księżyca w Pannie. Ok. Pierwsza afirmacja na dziś. Kontroluję to, czym jestem. Kontroluję swoje myśli i emocje. Czuję i kocham siebie. Ta afirmacja była też parę dni temu, czyli temat jest dalej aktualny. To, w jaki sposób myślisz, czujesz, jakie masz schematy myślowe, schematy działania, zwłaszcza a propos doceniania i kochania siebie, ma wielki wpływ na to, co się dzieje dzisiaj i w tej sprawie, o którą dzisiaj pytasz. Także to, jak myślisz i czujesz, czy masz jakieś negatywne przekonania, a może jesteś pełen zaufania, no to ma bardzo mocny wpływ na to wszystko, co się dzieje i na wyniki Twoich manifestacji. Druga afirmacja dla nas na dziś. Mam wiele dobra do zaoferowania światu.
Tutaj też warto dzisiaj doceniać siebie, zobaczyć, ile oferujesz światu, ludziom wokół ciebie. Warto mieć wiarę w siebie, że zwłaszcza jeśli chodzi tutaj o jakąś pracę czy biznes, że Twoje wysiłki, Twój wkład to jest coś bardzo cennego, bo masz wiele dobra do zaoferowania światu. A jeśli nie wiesz, jak docenić siebie, nie wiesz, jak pokochać siebie bardziej, pogłębić relacje ze sobą, jak uwierzyć w siebie i w to, że masz wiele dobra do zaoferowania światu, to mogę Ci pomóc. Zapraszam na moje codzienne afirmacje miłości do siebie, powtarzane co rano albo co wieczór, zaprogramują Twój umysł tak, żeby odgonić te negatywne myśli o sobie, żeby zastąpiły je te pozytywne. Jeśli Cię to interesuje, to zapraszam, ten film za chwilkę będzie na ekranie. Żeby do niego przejść, kliknij w miniaturkę. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.